Witam serdecznie. Jest właśnie niedziela. No, w sumie już koniec niedzieli. Zaraz idę spać, bo do pracy jutro. Byłem w kościele, przepiękne gospele były śpiewane. Czytaliśmy też Biblię, Księgę Łukasza, rozdział 9. Bardzo ciekawy, polecam też. Zjem kolację, właśnie będę jadł fasolę, a potem się umyję i pójdę spać. Byłem już na zakupach, zrobiłem zakupy, takie małe, spożywcze. Idę właśnie teraz do sklepu Fix Phone oddać telefon, żeby mi naprawili te szkiełko od kamerki. Dzisiaj mówili, żebym przyszedł. Mam nadzieję, że będzie otwarty, bo widzę, że światło się nie pali w sklepie przede mną. Potem pójdę do kościoła, się spytam pastorowi, czy by dał mi podwózkę na lotnisko do Birmingham, ze względu na to, że w sobotę 14 pociągi nie jadą, a autokary dopiero po pierwszej godzinie, a ja mam wylot o 12. Także jest mały problem z tym, ale mam nadzieję, że uda się ten problem rozwiązać, jakoś załatwić. Także tu już jest sklep. Zaraz wam pokażę. Jest otwarty? Jest. Jest otwarty. Tu kiedyś był stary sklep polski, europejski jeszcze. Był zamknięty przez jakiś czas i właśnie niedawno się otworzyło. Nie wiem, z kilka dni temu. O, sklep z telefonami do naprawy, pokrowce i tak dalej. Akurat jak ja szukałem, trochę później jak ja szukałem właśnie o miejsce naprawy swojego szkiełka. No niestety, zamówili tydzień temu, jak tutaj przyszedłem, to chyba była sobota, myślę. Jakoś tak. Szkiełko miało być dzisiaj załatwione do mojego telefonu, żeby naprawić, ale niestety nie przyszło i prawdopodobnie jutro będzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także idę właśnie do kościoła teraz.
Jest środa, jak widzicie, paskudna mgła, mokro i zimno, palce mam czerwone, powinien mieć rękawiczki, no ale nie mam, tak się stało. Idę właśnie do lekarza na badanie oczu, zobaczyć, nie do okulisty, tylko po prostu zobaczyć, jak gałki oczne wyglądają, zobaczyć na retinopatię i tak dalej. Wczoraj nie zapytałem się pastora, czy by mnie zawiózł do Birmingham. Wyszło na to, że dołączyłem do czytania Biblii wspólnego i potem też trochę się pomodliłem. Pomodliłem się za bliskich mi osób, za rodziców też się pomodliłem. Także no. A w drodze powrotnej do pracy zajrzę do apteki, ponieważ znowuż jest coś nie halo, bo chodzi o moje leki. Nie wiem, czy znowuż mają jakąś awarię z komputerem, że nie dochodzi żadna informacja, nie wiem. Dlatego też zobaczę. Zjem swoje śniadanie i wrócę do pracy. I to na tyle. Tak. <laughs> Właśnie wyszedłem ze szpitala Victoria. Miałem zdjęcia zrobione. Mam poznać, dowiedzieć się rezultatów w ciągu 2, może 3 max miesięcy. Tak mówią. Nic więcej szczegółów, informacji na razie nie chcą powiedzieć, czy w ogóle gałka oczna dobrze wygląda, bo mówią, że nie są w tym przećwiczeni i dlatego to musi być odesłane gdzieś, sprawdzone przez 5-6 osób i dopiero wtedy, żeby była decyzja i żeby wysłali list jakikolwiek. Miałem krople w oczach, trochę wizję mam rozmazaną i mocno światło wchodzi do moich oczu. To może potrwać 4 godzin.
W piątek po pracy pojadę do Crown Hall w Anglii. Więcej informacji będzie prawdopodobnie w następnym poprawka. Więcej pokażę na ten temat i opowiem w następnym odcinku. I w sobotę, jak też się uda, to do Builth w Walii. A w ogóle 15 grudnia o 6 godzinie tu w Gorzku, w tym kościele baptystycznym na New Street będzie takie małe święto Karola, Carols, nie wiem jak to po polsku powiedzieć. I tak czy siak będzie choinka, jedzenie. Jak ktoś jest tym zainteresowany, to może sobie wpadnąć. Ja już będę w Polsce wtedy, także nie nagram tego. <clears throat> Jak wracałem około 11, pytam się w aptece, czy są moje leki do odebrania. Mówią, że nie. Potem 11:25 dostaję SMS-a, że moje leki są gotowe do odebrania. A mi mówili, żebym wrócił jutro. Dzisiaj idę do tego sklepu z naprawą tych telefonów. W poniedziałek mówili przyjdź jutro. Dzisiaj przychodzę, mówi mi przyjdź jutro, bo nie ma tej osoby przy kasie, która brała w ogóle te zamówienie i że nic nie przyszło niby do nich. Także jeśli tak będzie się kontynuowało przez ten tydzień do końca, ja powiem, no, żeby refundację mi dali, bo jest część zapłacona, a zawsze mówią jutro, jutro. No nie zawsze, 3 razy mówią jutro, jutro. Także no, nie za ciekawie na początku otwarcia biznesu to wygląda. Moja opinia. Wróciłem do domu, jestem w moim śpiochu. Jakiś czas właśnie się też nie pojawiał na moim kanale YouTube, ale jest trochę mi zimno, dlatego ubrałem i się pokazał znowuż na YouTube.
Dzisiaj ogólnie taki dziwny dzień, jakiś szalony, bo jak już oczywiście miałem iść do tego sklepu z telefonami naprawić, to że nie ma, żeby jutro. Miałem iść jeszcze na dwa inne spotkania, to jednak nie dzisiaj, może jutro albo innym razem. Także wyszło jak wyszło. Chyba już o aptece mówiłem, o lekach i byłem w szpitalu tym właśnie zrobienie oczu, co powiedziałem, ile zajmie dowiedzenie się informacji o stanu tych oczów moich. I ja się pytam, że normalnie, ja mówię, że normalnie to od razu pierwszego dnia lekarz mówi, tak? A on, bo to był mężczyzna, mówi, że nie może mówić, bo on nie wie, on nie ma doświadczenia, on tylko robi zdjęcia. No dobra, znaczy mogę chociaż na zdjęcia swoje zobaczyć, no przecież na swoje oczy chciałbym zerknąć, bo trochę wiem mniej więcej na co mam patrzeć, na jakie kropki, ze względu na to, że kiedyś mi mniej więcej trochę tam mówili na co tego, to nawet nie mógł mi pokazać ze względu na to, że on może stracić pracę. No to dlatego muszę czekać między 2 a 3 miesiącami do 2 do 3, do 2, 3 miesięcy poprawka. Także no. O 15 grudnia o 6 godzinie tu jest właśnie karteczka w języku angielskim. Możecie sobie spauzować i przeczytać, o co mi dokładnie chodziło. Tu z przodu, teraz z tyłu. Nie powinno być lustrzanego odbicia, także powinno być ok i zobaczyć bez żadnego problemu. Położę to tutaj. Jedną akurat schowam do plecaka, bo chciałem dzisiaj też jednej osobie powiedzieć o tym w pracy i zapomniałem. Także tak najbliższe dni moje minęły. Dziękuję za oglądanie. Dziękuję za oglądanie reklam. To naprawdę pomaga. Dziękuję za subskrypcję, komentarze i lajki. To pomaga w zasięgach. Dziękuję za miłe słowa, to mnie motywuje.
Mam też patrona, jeśli ktoś jest zainteresowany. Tam mam książki w języku angielskim, co ja napisałem, parę rysunków i zdjęć i tak dalej. Jeśli ktoś by chciał. Zapomniałem powiedzieć, wracając do domu, widzę babcię na wózku i oczywiście ja jej pomogłem, bo są schody. Przecież z wózkiem sama ze schodów nie zjedzie, tak to jej pomogłem. Dłoń mnie zaczęła mocno boleć, ale tak czy siak pomogłem. Wpadłem do kościoła trochę zobaczyć, czy jest pastor. Nie było go, bo pomagał innej osobie. I to akurat wyszło tak, że po lunchu seniorów. Seniorowie tam jedli, były stoły rozstawione i tak dalej, a była sama żona pastora i jedna taka starsza kobieta, która zawsze tam przychodzi i siedzi. To pomogłem i posprzątać, schować stoły i tak dalej i przygotować potem na szkółkę dziecięcą. Także tak minął dzisiaj dzień, pomogłem dwóm osobom. I do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!